Jest ze mną troszkę mniej zadowolony z oczywistych względów Patrick Kluk. Pytałem Przemka o wrażenia, również zapytam o to ciebie na samym początku.
No, witam wszystkich. No od razu chciałem powiedzieć, że słabo zagraliśmy, no i rywale niestety przyjechali z dobrym nastawieniem i lepiej zagrali przede wszystkim. Lepsza taktyka, a u nas właśnie tej taktyki brakowało. Tak.
No właśnie powiedz mi, jaki wpływ na waszą grę miały te braki kadrowe? Nie było chyba Arka Majora, który naprawdę, jak tutaj z Robertem rozmawialiśmy, taki generał tej drużyny, jeżeli chodzi o konstruowanie akcji ofensywnych.
No, no przede wszystkim ciężko z wyprowadzeniem piłki było, bo no po prostu tych podań nie dochodziło czasami. No i też brakowało pomysłu na grę z przodu. No i no nie było jak komu podać, bo mało ruchu też.
Ale mimo, że jakby te nastroje w tobie nie są optymistyczne, co, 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 jakby czemu trudno się dziwić, to my tak z Robertem rozmawialiśmy, że jakby, że wy nie możecie jakby traktować tego spotkania jako porażkę, tylko jako lekcję. Wy jesteście bardzo młodą drużyną, która tak naprawdę to, co najlepsze, ma chyba przed sobą.
Tak, tak. Na pewno nabraliśmy z takimi meczami, to możemy nabrać doświadczenia i w przyszłych sezonach lepiej zagrać właśnie z takimi drużynami, bo no tak jak mówię, no to jest nasz pierwszy sezon w pierwszej lidze i no nie wiedzieliśmy do końca jak...
No właśnie, bo trochę by to było takie bajeczne. Awansujecie jako mistrz drugiej ligi, od razu w pierwszym sezonie byście zdobyli mistrza nie pierwszej ligi. No gdzieś to mogłoby w wasze szyki takie rozluźnienie wprowadzić, natomiast teraz wiecie, że jest nad czym pracować.
Tak, tak, teraz y, zapoznaliśmy się z wszystkimi drużynami i będziemy teraz wiedzieć jak, y, jak rozpocząć ten sezon i jak go zakończyć przede wszystkim, bo tak naprawdę u nas końcówka coś poszło nie tak.
No, że też nie tylko ta młodzieńcza fantazja, ale też ta taktyka musi chyba dojechać. Jakie masz zdanie na ten temat?
Y, tak, no właśnie my, u nas taktycznie dzisiaj coś nie poszło. No z Almarem też y, właśnie coś nie tak było, bo no, u nas z przodu jakby ruchów strasznie nie ma.
No właśnie, bo jak gracie z taką drużyną, która jest zdeterminowana, blisko doskakuje, nie daje wam miejsca, no to są pewne problemy i to jest jakby znak mówiący o tym, że trzeba coś w tym rozegraniu zmienić.
Tak, tak, brak pomysłu na grę, no u nas brakuje właśnie, ale no y, doszlifu, doszlifujemy to i, i będzie.
No jak na pierwszy sezon jeszcze tutaj się wszystko rozstrzygnie, czy ten medal będzie, bo jeżeli drużyna Handymanów wygra, to was, yy, można powiedzieć, spadniecie aż na czwarte miejsce, yy, więc tutaj jeszcze te emocje są, natomiast nawet czy to będzie trzecie czy czwarte miejsce, no to my was oceniamy bardzo pozytywnie. Wnieśliście, wnieśliście pewną jakość, świeżość do tej pierwszej ligi. Ja myślę, że trzeba po prostu jak po piłkarsku jak najszybciej zapomnieć, no i co, szlifować formę na następną edycję.
No oczywiście, no na pewno w przyszłym sezonie będziemy znowu celować w złoto, ale no brąz y, No jak na pierwszy sezon nie jest źle, ale spodziewaliśmy się, że lepiej nam pójdzie.
Że lepiej.
No bo tak mówię, właśnie ta końcówka, no nie...
No ten początek sezonu was tak rozochocił, e, tam dosyć długo byliście liderem. No jak się jest liderem, to tak głupio z niego spadać, prawda?
Mhm. No szkoda, szkoda, no ale no, no co poradzić.
Ale takie życie piłkarskie i pewnie jeszcze wiele e, porażek, ale mam nadzieję, że dużo więcej sukcesów przed wami, bo myślę, że możecie być taką mocną ekipą tej ligi nawet na lata.
No też tak myślę właśnie.
Też tak myślisz?
<laughs> Tak, dzięki.
Ta amerykańska pewność siebie, mimo porażki i uśmiech jest.
<laughs> No,
No to najważniejsze. Słuchaj, Patryk, tego wam życzę. A dzisiaj co? Trzeba się po prostu cieszyć dniem. Także słuchajcie, bardzo dziękuję, Patryk, za wywiad. No i powodzenia w następnych spotkaniach.
dzięki wielkie, dzięki.